Cześć, witam was bardzo serdecznie i na dzisiejszym odcinku <laughs> będziemy grali w kosza z Pago. Pago, grałeś kiedyś w kosza?
Ja grałem w kosza kiedyś, ciężko mi się gra, ale w grze jest wszystko inaczej, bariery pokonam wzrostowe.
Ja myślę, że ty byś był dobrym rozgrywającym, mały, szybki, zwinny.
Ja byłem Paweł, ja przez skrzydle leciałem jak przecinak, wiesz? Z piłą. I później wiesz, do kosza ścięcie, wyskok, wsad i się obudziłem później.
No i to mi się podoba. Normalnie. <laughs> Nie no, wsadu to chyba nie było, co?
<laughs> Mówię, że się obudziłem później.
<laughs> A, no, dobra.
<laughs>
Słuchajcie, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie suba. A my przechodzimy do rozgrywki. Jeszcze najpierw paczunki, bo tutaj na początku dostaje się paczunki brązowe, złote i tu jest jakiś VIP swag pack, to chyba jakieś stroje będą, no zobaczymy.
To ja też otwieram.
Zaczynamy, dobra, paczka brązowa. Team Frazer. Dikembe Mutombo mi wyleciał, o, to już ładnie.
Paweł, klapki mi wypadły, sandały.
A ty otworzyłeś tym ze strojem?
Ta, pierwsze ze swagiem. Mam epic spodnie, legendarną koszulkę, klapki i adidasy.
Dobra, Tom Chambers i jakieś tutaj końce jeszcze. Ja zobaczę, jaki mi strój wyleci.
No.
Mój drogi, leci tak. Jakieś niebieskie buty. Jakieś fioletowe, epickie spodnie długie.
A legendę masz jakąś?
Mam legendę, mam taką koszuleńkę z krawatem w kropy.
O.
I różowe buty, biało-różowe, także takie...
Paweł, a ci zawodnicy, co wypadają, to są prawdziwi zawodnicy NBA?
No oczywiście.
Marcin Gortat mi wypadł! Gortata mam! Paweł!
No.
Łysego mam, Gortata!
No nie, a mi nie wyleci pewnie teraz już, jak ty zająłeś, no. Ej, ty masz zawsze najlepsze, no.
Gortata mam, wysyłam ci na fejsie.
Migrant Hit wyleciał. I...
Paweł! Opening wygrałem, ten też chyba.
No Mateo!
Washington!
Dobra, otwieram legendarną pakę, teraz patrz co leci, nie? Ceballos. Fremd. Jest, ej, też mam Marcina Gortata. <laughs>
Co? Serio? Ale to na Facebooku ci zdjęcie wysłałem, może ci się pomyliło.
Nie. Mam Marcina Gortata. I mam Alexa Englisha.
<laughs> Co ty mówisz?
Normalnie Marcin Gortat wyleciał. Gościu.
Ten kolega Izaka?
Ta. <laughs>
Nasz znajomy przecież, to jest kolega kolegi, Paweł.
No a jak?
<laughs>
Nie, no elegancko, no bardzo się cieszę. No Marcin Gortat.
Fajne.
Normalnie. Dobra, tu są kolekcje kart, tutaj można jakieś paczki.
No. Mówią o nim polski młot.
O kim?
O Gortacie.
A ja myślałem, że o tobie tak mówią polski młot.
A wiesz, z kim on się teraz spotyka? Tak, tak. <laughs> A wiesz, z kim on się teraz spotyka?
Z Linkiewicz.
Nie.
<laughs> Z kim?
Ale blisko. Bardzo blisko. Znasz taką panią jak Liza Ann?
A coś, wiesz co, coś kojarzę. Ale to może Sandra będzie lepiej wiedziała, wiesz?
<laughs>
<laughs>
Sandra może nie wiem, czy wiedzieć, no nie wiem.
Nie, Sandra chyba jej nie zna.
Ale Marcin Gortat spotyka, albo spotykał, nie wiem, się z gwiazdą, powiedziałbym, takich filmów rozrywkowych, Lizą Ann.
Aha.
I mówi, że nie bez powodu nazywają go polskim młotem.
<laughs> Ja ci powiem szczerze, Mateo, że ja szanuję bardzo tą panią.
<laughs>
Naprawdę. To jest według mnie bardzo uzdolniona aktorka.
Starsza chyba od Marcina.
A w ogóle ty, a taka jeszcze ciekawostka, Mateo, czy ty wiesz, poczekaj, że wielu tych zawodników NBA, że wielu, no tam ostatnio sobie czytałem, że niektórzy z nich to są ci tak zwani płaskoziemcy, że myślą, że Ziemia jest płaska?
Co? Zawodnicy NBA?
No.
Głupki. Wszyscy wiedzą, że Ziemia jest kwadratowa.
<laughs> Ej, dobra, zrobiłem sesję, teraz postaram się ciebie zaprosić do niej. Ale musisz się zrobić dostępny na Steamie.
Już ładuje się.
No bo Shaquille O'Neal powiedział, że jak on jedzie z jednego miasta do drugiego, to cały czas widzi, że Ziemia jest płaska.
No, coś w tym jest, że tyle widzi.
Trochę racji ma niby, prawda?
Skłamać nie skłamał, no ale...
I on mówi, że jak on stoi w jednym miejscu, to że jak to, że Chińczycy są pod nimi, że to jest niemożliwe. <laughs>
<laughs> Co za kaszalot. <laughs>
No właśnie.
O jeny. Dobra, Pawełku, proszę o zaproszenie i lecimy.
Zrobił się pan online?
Oczywiście.
A ja pana nie widzę na tym.
No na Steamie jestem.
Na Steamie pan... A jaki tam pan ma nick?
Diabeł.
A diabeł, dobra, bo ja szukam... O, dobra, diabeł, jest, mam.
Muszę to zmienić chyba, co? Miał być krótki epizod z diabłem.
Poszło zaproszenie.
Wiesz, Paweł, młody jestem, to jeszcze takie fantazje mnie.
A to ja myślałem, że to DJ Diabeł był, a to diabeł.
Nie, nie, diabeł, diabeł.
A możesz powiedzieć, skąd ten nick, diabeł? Od tego, czego to się wzięło?
Po prostu to było tak, Paweł, że w pewnym momencie jak grałem...
Poczekaj, bo ja chyba coś źle zrobiłem. Poczekaj.
Jestem connected.
Bo dodałem tylko ciebie. I ty wszedłeś rzeczywiście, ale jeszcze mam dwa sloty, które...
Słuchaj.
A, dobra, poczekaj. To zrobimy inaczej.
To ty rób, a ja ci będę opowiadał.
No dobra, dobra, to ja to postaram.
No więc mianowicie w pewnym momencie swojej jakże burzliwej kariery w CS Source nie miałem drużyny i napisał do mnie taki kolega, gdzieś tam znajomy, może czy pojadę z nimi na LAN.
Tak.
No i oni byli drużyną słabą, tak, znaczy słabą, no nie byli czołówką polskiej sceny CS Source. I ja sobie pomyślałem, że zrobię taki myk. Zmieniłem swój nick i pojechałem na tego lana ze zmienionym nickiem. I pamiętam, to szła gdzieś tam, jest jeszcze gdzieś relacja, można znaleźć.
Mhm.
Była relacja w Headshot TV jeszcze swego czasu. I gość właśnie, ciekawy byłem reakcji i nie wiedział, co się dzieje i krzyczał: diabeł, diabeł, co to jest za zawodnik? I po prostu chciałem tak pojechać incognito, wiesz?
No i jak ci poszło na tym lanie incognito?
Żeby... Słucham?
Jak poszło na tym lanie incognito?
Indywidualnie chyba mi dobrze szło, ale... Czy z grupy wyszliśmy? Chyba wyszliśmy, ale to wszystko. Jakby to pamiętam, że to był taki... Ja byłem, nie wiem, czy pamiętasz, WB Gaming i to była druga jakaś dywizja WB Gaming.
Mhm. Coś kojarzę, no.
No. I to był LAN w Myślenicach chyba?
Zaprosiłem jak coś.
W kafejce takiej jak mniejszej niż twoje mieszkanie, nie? I tak sobie powiedziałem, pomyślałem, że się wiesz, że pojadę incognito.
Coś mi te myślenice mówią. A mnie tam nie było na tym lanie?
Nie wiem.
Spirotechnics to nie był ten lan?
To było Elbląg.
Ale w Myślenicach chyba też byłem.
Byłeś?
No.
To nawet mnie nie widziałeś. Na pewno był krokodyl.
Dobra, Mateo, ty możesz sobie to wybrać drużynę, zobacz.
Dobra.
A poczekaj, ja tu mam jeszcze jakieś game configuration. Aha, mogę wybrać długość piłki, dobra.
Co jest lepsze, Hornet czy Chicago?
No Chicago! No jak?
A to co, ja tylko będę jednym grał?
A ja nie wiem, bo ja jeszcze w to nie grałem, wiesz?
Co to jest?
A bo ty chyba nie wszystkich masz dostępnych nawet, wiesz, teraz. Dobra, ja zobaczę to było. Clippers, Charles Smith.
Aha! No tak, bo to co nam wydropiło możemy wybierać, a to nie.
A, i tutaj każdy ma swoje te statystyki. Dobra.
Orlando Magic, ale piękne są, powiem ci, fajne oni mają te... Kto jest najlepszy?
A Gortata bierzesz? Bierzesz, dobrze. Dobra, ja sobie wezmę Tom Chambers, bo to jest tutaj...
Kot?
No to jest mój epicki zawodnik, wiesz?
A kto był u mnie epicki? No ten na pewno nie jest epicki. Ten też nie jest epicki. Paweł, ja nie mam epickiego zawodnika, no to jak ja przegram, to nie ma wina.
Dobra, ja mam Tim Frazier i Tom Chambers. To będzie moja drużyna.
To widzę Grant Hill, dobrze. To co, lecimy, Mateo?
To masz dobry zawodnik. No lecimy.
No zobaczymy, czy Pago jest dobry w kosza, zaraz się przekonamy.
Ale ty masz w ogóle 91, on ma tam SPD. To będzie tytuł. Czy Pago jest dobry w kosza?
<laughs>
It's going to be the Iron Eagle Cash Nasty Show today, so you better buckle up.
No i diabeł taki sobie wymyśliłem, że diabeł młody, taki gniewny, ale że diabeł chciałem taki całkiem trollowy, że wiesz, napisany w takim
And you know what time it is, man. I'm looking forward to be working with you, man. Let's
No.
tym.
go ahead and get this party started, bro.
Uuu!
There goes the tip, and the clock is starting
Ty, którym się biega? Dobra.
Dobra, a grasz na padzie czy na klawie?
now.
Na klawie.
O, szanuję.
Czekaj, czekaj, tylko sobie sprawdzę, co się robi czym.
Czas ci zaraz minie, ty.
No to co ja mam zrobić?
Rzucić! Dobra.
Hey, I'm gonna tell you a secret.
No ale którym?
A nie wiem.
Your time's up, shot clock.
Extra point for the first score.
Dobra, dobra. Poczekaj, którym się podaje?
Ja nie wiem, bo ja gram na padzie. <laughs> Uuu, jakie ty triki robisz, Mateo?
Wiggleton.
A!
No conscience on that shot.
Jaki jestem zajebisty! Gortat kopa mu!
Za co się dzieje? Za co się dzieje, Mateo?
A, co? Jakim cudem?
A mi się ta piłka ładuje, jak mi się... O! <laughs>
I admire your guts on that shot.
Nie no.
O, Gortat, ty, jak zebrał!
The defense is really controlling the pace here.
Nie fauluj się.
Defense is like a wall holding back that drive.
A nie wyzywaj! Zobacz ten mały jak zbiera, ty!
Aggressive rebounding. Grabs the board and finds the open man.
Nie no, przegrywam.
Super speed lottery
Kurde.
Ej, dobra, dostałem bonus, teraz dostałem super speeda, nie?
pick.
Także... <laughs>
<laughs>
He knew that wasn't happening.
Jakie próby, dobrze! O!
No co jest?
Those are supposed to go in every time.
Ja mnie nie wchodzi w ogóle, no. Jak ty tak szybko biegniesz? No przegrywam, no to...
Fire streak.
Idę Lizan oglądać.
Ja dostałem super speeda, wiesz?
Man, at some point, this lead right here, it's just gonna get out of hand. I don't know how they're gonna come back from this.
Bo mi się ta moja piłka naładowała. Jak trafiasz do kosza, to ci się piłka ładuje, a twoja się nie naładowała. A tu jeszcze można było takie, pamiętam, w jedynce takie fajne alley-oopy robić.
This is not darts. You got to hit the bullseye.
This is not darts!
Chambers. Frazier.
To chyba był zły wybór, Paweł.
Uuu, Mateo, co się dzieje?
Gortat.
Oj, nie ten przycisk. <laughs> Nie!
Man, life is too short for that kind of shooting.
Au!
Dobra, widzę, że się chyba się nauczyłeś.
Jachanka!
O nie to! Przyciski mi się pomyliły.
The attempt goes wide.
Chciałem alley-oopa zrobić.
Defense is slowing the drive to a crawl. The defense is all over them.
Masz większy coś, no weź. Nie wiem.
Co się stało, Mateo? Ale wiesz co, ja bardzo z tobą lubię grać.
Nie idzie mi.
FIFA mi się bardzo podobało, jak graliśmy.
Oh, great handles. Ooh, it's getting personal.
Ej, uderzył mnie!
Jak uderzył? Wydawało ci się.
Uderzyłeś mnie!
Ooh, give me that.
<laughs> Jakie rzuty.
That's not a big surprise.
If this team win that, could they clean this glass all day, baby?
Throttled him.
Kurwa, dawaj to.
Street.
3 punkty, Mateo.
Defense is slowing down this drive. You can't miss those.
No kurwa!
Ale nie wyzywaj, bo mi <laughs> nie będę miał ten.
Przepraszam.
To dzieci oglądają.
He shuts down that drive with a rebound.
<laughs>
Oh, this is getting nasty.
Ej, to co to? Ale to jest faul?
Fisticuffs on the court.
Co to ma być za gra?
Potknąłeś się.
Hill.
Potknąłeś się, Mateo.
He has handles. The deuce.
Ja nie wiem, jak to oszukuje mnie.
Frazier. In this case, don't blame the game.
O! Jak to nie weszło?
You're the player. Defense is on him like glue. That's an ego killer.
Man, they are in the zone. They grabbing all
No co jest?
<laughs> Jaki baton.
these leads, man.
Co jest z tym grem?
<laughs>
Smooth like butter.
No niestety, Mateo. No. Oj. Ale pan jak poszedł.
Ooh, that was ugly.
Spokój się. A! Nie tak! No mi się przyciski pomyliły.
Rebound beast. The defender is all over him.
Siedzi!
Loathsome shot there.
Gdzie tam siedzi?
A rebound and passes it out.
Aha.
O, przegiąłem, przegiąłem.
Turnover. Strong D controlling that drive.
Jak się podaje?
It's a bare knuckle brawling out there.
No ty mnie fistuj mi robisz.
You better have some fuel in that tank, because we got 1 minute left.
Nie no, Gortatem za 3?
Nabs it for a second chance. He grabs the rebound and kicks it out.
Nie no, płakać mi się chce.
Co tam, Mateo?
Siadło?
Nauczyłem się, no. A ty w ogóle grałeś tą pierwszą część, czy nie?
He cannot get past his defender.
Nie.
<laughs> No
Chambers. Street.
to się nie dziwię, że przegrywasz.
He got the supercharged ball.
Ale powiem ci tak, FIFA też niby grałeś, a też dostałeś.
Ooh, heard that slug from here.
Ale ty faulujesz! Ja cię zaraz skrzywdzę cię, zniszczę cię.
Frazier. Embarrassing attempt there.
Dobra, przerzuciłem.
No patrz!
He got
To nie był faul.
Street.
To nie był faul, to był przechwyt.
Nie, no ja...
<laughs>
Zaraz ci wetnę monetyzację.
Uuu, przewrócił się na plecy.
He turns it over. Fisticuffs on the court. Defense is running down that clock.
Jak ja? To już jak lecisz, to dolecisz miał dać.
Za późno wyrzuciłeś. Dobra.
There's no shame in losing with dignity, but what we
No dobra, Gortat zrobił z Bonda prawie.
Nie no, <laughs>
just saw was the opposite of dignity.
<laughs>
Obscenity.
Podsumujmy wyniki.
Marcin.
Foul. Yeah, I think foul is the accurate description.
Tom Chambers 14 punktów, Tim Frazier 15, Marcin Gortat 0 i Grant Hill 6. I za 3 twoje próby też były dobre, 0 na 5 i tu 0 na 4, Mateo.
Dobrze. Bardzo dobrze. Elegancko.
I jak się grało? W ogóle jak się gierka podoba?
Bardzo mi się podoba. Jest fajna, dynamiczna. Tylko nie podoba mi się, że mnie biłeś, uderzałeś mnie, no.
Nie, przepraszam, to rzeczywiście było trochę nie fair play, ale w tej grze można robić takie myki. Szkoda, że o tym nie wiedziałeś wcześniej, no.
Można? Że w sensie, że mi bombę dajesz na klatę i mi piłka wypada i ty ją bierzesz?
Tak. Znaczy takie popycham cię lekko, wiesz?
A w Really też tak można? W sensie w NBA?
A to jak sędzia nie zauważy chyba.
Aha. No, fajne, fajne, fajne. Podoba mi się.
No.
Ale właśnie tu widzę elbow, czyli co to jest, łokieć?
A mogłeś sobie to sterowanie w sumie sprawdzić, zanim nagrywaliśmy, powiem ci. Tak ci podpowiem na następny raz, nie też.
No, mam to też nauczka dla wszystkich tutaj, uczcie się na moich błędach. Ja myślę, że to jak w FIFA, że cię zdominuje, a to nie tak łatwo.
Przecież FIFA przegrałeś, jeszcze wisisz mi pieniądze.
Nie. Ja przegrałem? A remisowo było tam jedną, ty wygrałeś, jedną ja.
Dobra, pogadamy o tym już poza tym wspaniałym materiałem, moi drodzy, a wam <laughs> serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie więcej gierek z Pago, to oczywiście zostawcie łapkę w górę.
Ja chcę, zostawię.
Zostaw Mateo, no możesz napisać jakiś ładny komentarz też na przykład.
Dobrze. Dla zasięgów, dla zasięgów.
Dla zasięgów. Dziękujemy bardzo jeszcze raz i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, cześć.
Na razie, cześć, kłaniam się, pa.